Witajcie w drugiej części walki o rubelit. E, Jak widzicie, na początek jeszcze takie informacje wstępne. Dziękuję za trzysta osiemnaście łapek pod, pod, pod poprzednim e, odcinkiem, czyli pod pierwszą częścią. No i jeszcze widzicie tutaj bicie demonisa na świecie Majuna z klanem Stary Obóz, który serdecznie pozdrawiam. Spadły dwa heroiki oraz dwie kule tele teleportacyjne. No i w sumie no co, dziękuję, że dostałem od was te teleporty, połowę. No i dzięki temu chociaż mogę sobie latać. No i ogólnie chciałem jeszcze dodać, że jest nas już łącznie cztery tysiące. E, ile dokładnie? cztery tysiące sześćset czterdzieści siedem. Więc no, jeżeli nie subujesz, to zostaw suba, a ja będę dzięki temu bardziej happy. No i no co, zaczynamy drugą część walki o rubelit. Oczywiście walić syndykat i wszystko, co z nim powiązane.
No i teraz mam problem, bo mam sam fizyk. Nie skontrolowałem, czy ktoś pode mną stoi. <laughs> Chodźcie, Majdo. Ja na razie tylko pokazuję na tym odcinku, jak nędzna jest to złotówka Gascoigne. Wyjebać kilka tysięcy złotych na E Q, dostawać w pierdol, przedłużać walki. <laughs> Mm, dobra. O, tak. Jezu, ale no ten syndykat to serio, teraz taka patologia. Jakiś Quantine, który teraz, no teraz tam teraz też co kupił te, to konto. To teraz tam pisze, chorobę mam szmulu, Jezu, zero kultury. Cyrkowcy głupi. No ale tak to jest, jedni kupują E Q za złotówy, czyli na przykład Gascoigne, jedni kupują konta na przykład takie jak teraz Quantine. No, to jest klasik, no. Na klasiku chyba wszystko jest możliwe. Jeszcze jakby te złotówy albo te mulciaki byli, były banowane, to oho ho, cały syndykat byłby w sumie pobanowany. A to byłoby w sumie już coś fajnego. Dobra. Dobiję mu do dwudziestu ośmiu procent. I teraz jeżeli dobrze pójdzie, jeżeli chociaż jedna klątwa mi ze-, wejdzie, to nie pozwolę już mu przedłużyć tej walki. Jedna klątewka. A, no albo dostanę C B K za czterdzieści sześć koła i się złożę. O, to są te minusy tego na szyję. Ale no co, jeżeli miałbym na szyi koło, to za długo bym nie przedłużał. A tak to klątewka mi wejdzie, łatwiej będzie mi go zdablować. No dobra, to tak. Tym się uleczę. Idziemy, wracamy.
Nie chcę z tym szmulem walczyć znowu. Jest. Dobra. Ym, teraz muszę czekać, aż on będzie robił te tury. Ym, co my tutaj mamy? Jeszcze tej tury nie zrobił, a ja sobie tak... Tutaj jest... Yy, dobra. Masz zatruta. Rozpro. Potru-, y, podwójny. Teraz tyle tych tur zrobiłem. Jest szansa na klątewkę. Dobra, tutaj wzięli. Mm. Tu Mateusz już bierze, tu Quentin lata, tu nic nie ma. Um, dobra, no jest klątwa jak najbardziej. Um, ja dziewięćdziesiąt siedem, on trzydzieści cztery. Nie wiem, no dla nich to jest takie zabawne. A, pięć, trzy, pięć, jeden, klucz. Dobra, please, klątewka to już mnie nie przedłuży śmietnik. Jeżeli nie będzie klątwy, to się leknie i znowu będę musiał czekać. A tego byśmy nie chcieli. No i chciałbym, żeby mi to błogo w końcu zmieniło. Dobra, jest klątwa. No nie, nie zdablowałem go. czternaście procent i się leknie. Ajdź. Albo i nie, no i wypadł śmietniku głupi. Jak za złotówy ci nie pomogą, jesteś zbyt słaby, o, zbyt głupi w sumie. No dobra, ten walczy z Picasso, a ja sobie dwa kryształki wezmę, trzy w sumie. Jeżeli dobrze pójdzie. No i znowu serio działa na ciebie choroba. Jezu, niu, o co tu biega? Ale mnie ta gierka nie lubi, jest. Dobra, tam jakieś portale, portale. Ym, tutaj jeszcze też jakiś portal. No i tu chciałem, żeby mnie w sumie przeteleportowało, a jest zbyt blisko. Albo daleko. A stoignę. A walić, ja z tobą nie chcę walczyć, szmato. Szmaciuro z rogowa ciała. Ja sobie wolę po polatać tutaj. Może złapię jakiegoś innego imbecyla. A nie będę walczył z tym idiotą. Typ chce mnie tylko przedłużać, tylko po to tutaj wbił. Hmm. Um. Nikogo innego tu nie ma. Quentin.
Ha, no jest, Polcio ma tą szmulę. No i dobra, ja idę szukać Kłana. E, plan się udał, jest spoko, tutaj się jeszcze tepnę. No i dobrze, Polcio bije tego pajaca. O. Odejdę sobie, bo on może próbować... Może próbować uciekać i mnie łapać, a ja nie chcę, żeby on mnie łapał. Ja chcę sobie tutaj o tak o walczyć o Quantinę. Witam pana, chodź tu, chodź, zawalczymy, no halo, dzień dobry, kurde. No halo, halo, dzień dobry, witam pana prezesa, Quantina. A raczej Serasa Tenshina. Mm, w sumie na to konto tylko dwie legendy wylotał sam z siebie. Bo te to w sumie już kupił, jak te konto je miało. No nic, mówi się, bywa. Dobra, zobaczę. O, klątewka masz. Podejdziesz już w sumie do mnie. Ale ja ci na to pozwolę oczywiście. Zobaczymy, jaki jesteś w stójce. I cyk. Raz pro. Dobra. Leci błyskawiczny strzał, a potem zatruta. <laughs> Uciekł? Uciekł czy nie uciekł? Prawdo, prawdopodobnie nie, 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 on chyba poleciał na dół. Nie, Polcio go ubił, on już wrócił po prostu. <laughs> Jak to Polcio napisał, Gasuigne może mi naskoczyć. <laughs> No, bywa i tak. Raz możesz kupić fulę kolegę za złotówę, będziesz kozakiem, <laughs> a raz kurna kupisz egu za złotówę i będziesz mięsem do bicia. O kurde, ale mi wydupcył Sebeka za ile? czterdzieści pięć koła. No, zobaczymy, czy dzięki temu Sebekowi wygrasz. Czy dał ci aż tak dużo? Chyba ci nie dał. Kurwa, no nie, jeszcze nie tego złapałem. Ech, pod tego to w ogóle mam złe E Q, mam trutę. No i dobra już. Tak to jest, jak się nie tego złapie. A gdzie tamten? Dobra, Polcio bije znowu tę, tego pajaca. Eee, <laughs> i dobrze. O, a tam leci ten Quantine, co da ucieczkę. Eee, chce rewanż, czy, czy co? Zobaczymy. Mm, pobijemy się z nim, zobaczymy, co tam pójdzie. Jak pójdzie. Masz w sumie lekki.
Dobra, dałeś mi szansę sobie jeszcze użyć takich umiejętności, więc spoko, dzięki. Tutaj, no, jeszcze nie to, no ale dzięki ogólnie podwójnie ci jeszcze wrzucę, może będzie klątewka. U, niestety klątewki nie było. Dostałeś tu, uleczyłeś się nawet. Mm, dobra, tamci, tamta dwójka dalej walczy. Tutaj nikogo pode mną nie ma. Zatruta, podwójny, błyskawiczny, rozpro, podwójny, rozpro. Hmm. Znowu dał ucieczkę. Kurde, no tego się trochę nie spodziewałem, że tak to ujmę. Ale dobra, leci, hmm, już ucieka. Ale no, powiem wam, że... Wow! Tak jest, w końcu coś. No, ale ja nie mam full H P. No ale ogólnie w końcu coś, w końcu mam jakieś lepsze błogo. Mega mi to odpowiada. Bardzo, ale bardzo mi się to podoba. Dobra. W końcu jakiś lepszy, na pięć minut, ale no... Lepsze to niż jakaś tam choroba na trzydzieści. Mhm, ale mu siadło. Dobra, będę musiał się uleczyć. Aha. Dobra, uleczyłem się. Błysk. Rozpro. O, mu dotyczek siadł. Dobra, ma trzydzieści trzy, ja mam czterdzieści. Jeszcze dam sobie takiego leka tutaj, o. Um, bo nie miałem full H P, więc to może być trochę ciężej wygrać. No ale no dobra, on też użył leka. O, damy błyska. O kurde, no nie, i siadło mu bardzo mocno. Ale dobra, mi coś tam siadło chyba. On ma dwa procent. Kurwa, da ucieczkę czy co? Nie, dobra, klątwa była i po prostu padł. A, bo ja mam na sześć z klątwą, no dobra. O, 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 lecimy tam, bo tam jest Filewandrel. Mm, być może ubijemy sobie jeszcze Filego. Ale zajebiście, to było go jest kurna zajebiste. O, tego to ja w sumie też chcę złapać, daj mi go. <sighs> Ale no, powiem wam, że oni czują do mnie respekt. No bo nie oszukujmy się, ale jeżeli by raczej się mnie tak nie obawiali i tak dalej, to nie dość, że po pierwsze nie uciekaliby przede mną, a no jak widać uciekają, uciekają bardzo często, plus jakiś nob w full za złotówy nie przedłużałby mnie, żebym nie bił mu reszty klanu. E, więc według mnie to w sumie no, czują respekt i to dobrze.
Nie wiedzą, kto tu rządzi, a nie. <laughs> Klątwa, oślepienie, no i tak ma być, kurde. Ładnie wchodzi. No i kurna dał ucieczkę znowu. Eee, dobra, kogo tam mam? Gastoigne to nie, ten mi uciekł. Mhm, mhm. Dobra, tu nic nie ma. Chcę chociaż jeszcze jedną walkę, taką w miarę spoko do live'a, do tego, do odcinka. Ale chyba tak się nie uda. Haha, Polcio, zabrałem ci to. Dobra, może złapię znowu tego pajaca. Już dał T P K. Obawiają się, obawiają, no. Dobra, Polcio, tamto weźmy, ja sobie dam tutaj te, pol, portal. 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 Kurde. Wszystkie zużyte. Jakbym tego Gastoignę chociaż złapał, żeby sobie z nim zawalczyć ostatnią walkę w odcinku, to byłoby w miarę spoko, bo z nim tylko raz walczyłem. A on w sumie nie przedłużał za bardzo, więc to byłoby w sumie spoko. Tutaj się tepniemy. Mm, nie, tu nikogo nie ma, tutaj też się tepniemy. Tutaj też pusto. Jeszcze chociaż jedną walkę do tego odcinka. Zobaczymy, czy jakich mamy tutaj zawodników na tym klasiku. Ale jak widać, no na razie ci zawodnicy nie są jacyś tam zajebiści. Ehm, tutaj też nie ma tego T P K. Tam idzie Don. Dobra, zawalczę sobie jeszcze raz z Donem. Ale wtedy muszę sobie zmienić na takie. No nie, dobra, to Don. Już myślałem, że to leci ten Gastoigne. <laughs> No ale dobra, leci Don. Mamy walkę z Donem. O, akurat minuta błoga, czyli spoko. Mm, zobaczymy, jak mi pójdzie, jak mu pójdzie. Pyk, podwójny. Hmm. Oślepienie mi siadło, więc to jest bardzo dobrze. Teraz muszę dać błyska. A iść, e, mu klątewka siadła. No i myślę, że najlepszym rozwiązaniem teraz będzie danie podwójnego, a potem błyska. Dobra, on już ma trzydzieści procent. Mm, I chyba na mnie stoi Gastoigne? Nie, nie stoi. On ma dziewiętnaście, a pięćdziesiąt. Ehm, dobra, dam mu zatruta. Ma trzy, ja dwadzieścia pięć. I pytanie, czy minie mi ostatni ratunek, czy raczej leknie się, czy padnie od truty. Mhm. Albo ewentualnie da ucieczkę, jak ma trzy procent. Zawsze tak można. <sighs> No, jestem bez Boga. No i to już będzie w sumie ostatnia walka.
E, dobra, zdążyłem. Dobra. Ale oni są tępi, ja pierdzielę. O, uniknął C B K. Dobra, ale nie idzie aż tak źle. W sumie wolę się uleczyć, żeby czasami nie walnął mi jakieś tam bomby, tak, tako. No, takie jak tutaj. E, miło byłoby... Kurde, już jestem po ostatnim. Nie wiem, tropiciel jest teraz za mocny. Już nic mnie nie uratuje. Albo Ewa... Chciałem dać sobie ucieczkę. No ale dobra, nie pykło. Dobra, w sumie... Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, wejdę sobie tam jeszcze ten... Zawalczę chociaż raz. Ale to już bez ten, żeby nie przedłużyć, bo jest, już jest trzydzieści cztery minuty. No już wiem po prostu, jakie będę miał lagi, po prostu jak ten. Tajemnicza moc, gdzie to jest? Jakieś tajemnicze źródło, czy coś. O, miejsce mocy. Choroba, serio. Pff. No i super, choroba. Dobra, co z tego, że dotyk, skoro i tak padnę. Ja mam jakieś zjebane błogo. No praktycznie od początku filmu mi cały czas to gówno daje. O, ma błogo oślepienie. Wszystko jest cacy. <laughs> A jak ja miałem to błogo, to musiał dać ucieczkę. No i znowu dotyk mu siadł, czyli to już jest po mnie. Mhm. No dobra, nawet nie chce mi się tego kontynuować. Miejsce mocy. To nie działa, czy co? Nie wiem, jak to w ogóle działa, obowiązuje, kurde. Dostaję po prostu... Chodzę sobie po mapce, kliknąłem jakieś tam miejsce mocy, dostałem useless błogo, które przegrywa mi walki w chuj. No i przez to po prostu padam, no spoko. No jeszcze misklik. A mój przeciwnik dostaje jakieś tam błogo zajebiste z oślepieniem. No fajnie, może być i tak. Masz tak, bo już mi się nawet walczyć w to nie chce. Mogli nie dawać tego zjebanego błoga. Bo fajna losowość. Wrogowie dostają zajebiste błogosławieństwa, a ja dostaję w pizdę. Ech.
Moja klątwa. Błysk. On jest po ostatnim, ja jestem też już po. No i mu dosiadł dotyk, zdablował mnie oczywiście, bo to jest walka tropiciel kontra łowca. Tropiciel ma tylko trzy tury mniej, no bo teraz to jest takie zbalansowane oczywiście.